Mój człowiek Gonzo i ja Lemon jako nomenklatura specjalnie dla was, specjalnie tu na wrocławskim rynku. Nie dzwoni do mnie menadżer, bo nawet go nie mam, ale mam wenę jak wena, więc może wybiję się na legal, ziomuś siema. Wbijam tu pozamiatać wszystkich, więc szykujcie się na ogień. Dosłownie wszyscy, nie mam willi, ale mam pokój z bratem, w którym piszę i nawijam słowa z podkładem. Nie piszę za papier, piszę za szacunek. Nauczyłem się upadać na krytykę, tylko pluję, nie mam podpisanej umowy z żadną wytwórnią. Może dlatego, że nie lubię składać podpisów na kilka stron, a może dlatego, że jestem tajemniczy jak James Bond, ale spokojnie otworzę się na każdym tracku, ziom. Nie mam gwiazdek gościnnie, na kawałkach nie potrzebuję ich, daję tylko tych, co znam, brat. To mój świat, to znów ja, to Lemon, to nomenklatura. Jestem jaki jestem. Jestem jaki jestem, ja to ja, to proste jak 2 razy 2, a ty weź ten materiał sprawdź. Jestem jaki jestem. Jestem jaki jestem, ja to ja, to proste jak 2 razy 2, a ty weź ten materiał sprawdź. Bo! To teraz może zagramy coś, beatbox, jakiś beatbox może, tak dla odmiany.
Może być, czemu nie? Dobra, to co?
Raz, dwa, a. Nomenklatura. Raz, dwa. I cały Wrocław, ręce w powietrze! Moi ludzie, ręce w powietrze! Cały Wrocław, ręce w powietrze! Moi ludzie, ręce w powietrze! Cały Wrocław, ręce w powietrze! Moi ludzie, ręce w powietrze! Cały Wrocław, ręce w powietrze!
Chcę tego więcej.
Chodź z nami, ale nie powiem ci gdzie, bo sam nie wiem, a nie chcę okłamać cię, ale ty dajesz mi szczęście, gdy podnosisz ręce, a więc w tym momencie podnieś ręce w powietrze, chcesz poezję? U nas jej nie znajdziesz, my mamy tylko pasję, styl, flow i prawdę, to jest fajne, że gościmy u ciebie na głośniku, bo to nomenklatura, bo tu rap skurczybyku, a ty chodź z nami tam, gdzie prowadzi nas beat, zamknij oczy i pomyśl, że spełniasz swoje i moje sny. Nie dali, pchamy wciąż ten styl do przodu, nie stajemy, bo nie mamy do tego powodów znów kilku ziomów robi ten niepowtarzalny klimat, to nie tylko muzyka, bo jesteśmy jak rodzina, nie spinaj, tylko zabieraj się razem z nami na koncerty, nagrania, melanże i wyjazdy.
Nie.
Cały Wrocław, ręce w powietrze, moi ludzie, ręce w powietrze, cały Wrocław, ręce w powietrze, moi ludzie, ręce w powietrze, cały Wrocław, ręce w powietrze, moi ludzie, ręce w powietrze, cały Wrocław, ręce w powietrze, ręce w powietrze!
Ręce w powietrze, ja chcę tego więcej, ja chcę tego więcej.
Gonzo!
Dobra, następny numer.
Okej, okej. Bardzo taki stary numer.
Co, dajemy coś dalej?
Można prosić, żeby włączyć podkład. Dobra, to co?
<laughs>
I jakby nie było, życzę ci jak najlepiej, bo wiem, ile znaczy dla człowieka szczęście, zdrowie jeszcze więcej niż pieniędzy w kielni, ale też pieniędzy, bo wiem, jak hajs jest potrzebny. I jakby nie było, życzę ci jak najlepiej, bo wiem, ile znaczy dla człowieka szczęście, zdrowie jeszcze więcej niż pieniędzy w kielni, ale też pieniędzy, bo wiem, jak hajs jest potrzebny. Z całego serca ślę najlepsze życzenia dla mojej dziewczyny i każdego, który słucha nas teraz, przede wszystkim szczęścia, nie tylko w miłości, wszystkiego, czego sobie życzysz i pomyślności, dużo zdrowia dla ciebie i dla każdego wokół, bo nie jednego zioma zabrał już nowotwór, tak po prostu choroba nie wybiera, dlatego życzę ci zdrowia, bo to bardzo ważny temat, życie to czasem kiepska baśń, brakuje na rachunki, poznajesz biedy smak, dlatego życzę ci pieniędzy, pełne kieszenie, bo od zera do bohatera, jak nawinąłem wcześniej, jeszcze przyjdzie na nas czas, więc życzmy sobie jak najlepiej, żeby wejść na szczyt, a nie upaść na glebę, a więc bij piątkę ziombel, niech nam się uda, wszystkiego najlepszego życzy nomenklatura. I jakby nie było, życzę ci jak najlepiej, bo wiem, ile znaczy dla człowieka szczęście, zdrowie jeszcze więcej niż pieniędzy w kielni, ale też pieniędzy, bo wiem, jak hajs jest potrzebny. I jakby nie było, życzę ci jak najlepiej, bo wiem, ile znaczy dla człowieka szczęście, zdrowie jeszcze więcej niż pieniędzy w kielni, ale też pieniędzy, bo wiem, jak hajs jest potrzebny. Gonzo. Okej, można ściszyć podkładzik.
Zapraszamy cały Wrocław. Może jakiś freestyle. Zapraszamy cały Wrocław tutaj na rynek, bo mam tutaj dobrą, dobrą rozkminę. Dawaj ziomek beatbox, bo nie ma na co czekać. Ja cały czas muszę tutaj szczekać. Nie mogę czekać, bo muszę lecieć dalej. Cały czas kładę tutaj na mic te wokale. Cały czas płynę tutaj synchron. <laughs> Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, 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 dwa. Cały Wrocław, ręce w powietrze. Cały Wrocław, ręce w powietrze. Moi ludzie, ręce w powietrze. Cały Wrocław, ręce w powietrze. Nasi ludzie, ręce w powietrze. Moi ludzie, ręce w powietrze. Wasi ludzie, ręce w powietrze. Cały Wrocław, ręce w powietrze.